Co tutaj jest napisane? Dobra. I mamy dwie. Mam wrażenie, że wszystko, czego nie dotykam, to zaraz to będzie mokre. Okej. Trochę to utrudnia. Okej, bardzo ciekawe, ciekawe. Siemaneczko, z tej strony Pattje, witam w drugiej części testowania naszego spa z Action. Ale zanim zaczniemy, to szybkie przypomnienie, co mieliśmy w części pierwszej. Przykleiła się, jak ją wyciągnę. Muszę umyć ręce. Dobra. I do czego ona jest? Ale takie kocie oko. Ale nim zaczniemy, to oczywiście, jeżeli jesteś tu nowy, nowa, to idealny moment, żeby kliknąć ikonkę suba oraz dzwoneczka, by być na bieżąco z każdym odcinkiem i nie przegapić żadnej premiery. No to lecimy z odcinkiem! Cerę mam przygotowaną, ale jeszcze szybko nałożę opaskę. Okej, jestem gotowa i jako szóstą maseczkę przetestujemy Chill, maseczkę relaksującą. Maseczka jest w płachcie, całe opakowanie jest różowe z niebieskimi napisami i sprawdźmy, co znajduje się na odwrocie. Oczywiście mamy szybką instrukcję, jak aplikować maseczkę. Trzymamy ją 20 do 30 minut, a następnie ściągamy. Ale jeszcze szybko przeczytajmy zastosowanie. Maska na twarz wzbogacona witaminą E zmiękczającą skórę. Okej, no to lecimy z testowaniem. Okej, jeszcze szybko powącham maskę. Po prostu jak kosmetyk pachnie. Nie ma żadnego wyjątkowego owocowego zapachu. Więc sprawdźmy, jak wygląda. Okej, maska jest różowa i na maksa naładowana produktem, aż ocieka. I jest bardzo twarda. Spójrzcie, nie jest to tradycyjna maseczka w płachcie, ponieważ nie jest ona zrobiona z cieniutkiego materiału, a na maksa twardego. Chociaż zaraz, zaraz, spójrzcie, ona jest w środku. Ten materiał to jest tylko i wyłącznie zabezpieczenie, a maseczka znajduje się pomiędzy materiałami. I już próbuję do niej dotrzeć. Okej, patrzcie. I to jest taka galaretka. Mega. I spójrzcie, ją nakładamy w taki sposób, że jedną część zostawiamy, aplikujemy na twarz, przykładamy ładnie. Bardzo jest zassana maska do tego materiału, więc jednak tak ładnie nie przylega. Trochę to utrudnia, ale okej. Tu mam już dziurę. Dobra, i tak się prezentuje maska. Jest bardzo wygodna, ponieważ jest elastyczna. Jest to galaretka tak naprawdę na twarzy i można w niej rozmawiać. Więc ja lecę na półgodzinną przerwę i za chwilę się widzimy.
O, idealny moment, najlepszy podczas całej kuracji, czyli ściągnięcie maseczki. Okej, mimo że maseczkę miałam niedługo, no w sumie długo, niedługo, pół godziny, ale jednak widzę różnicę, ponieważ rzeczywiście delikatnie rozjaśniła, rozświetliła mi cerę. No to jest zasługa też witaminy E, która właśnie ma za zadanie rozświetlić naszą cerę. I maseczka zdała egzamin, więc lecimy z kolejnym teścikiem. Jako siódmą maseczkę przetestujemy na oczy. Okej, maseczka jest w różowym opakowaniu, jest naprawdę bardzo puchata, więc albo jest tutaj dużo tych maseczek. Co tutaj jest napisane? Razy dwa, okej, czyli są tutaj dwie maseczki i zastanawiam się, czy one są z materiału takiego wielokrotnego użytku, że można na przykład je włożyć w ciepłe miejsce, a następnie nałożyć je na oczy, żeby można było się zrelaksować, zasnąć, ponieważ tutaj jest przeznaczenie do samolotu, do pociągu, do spania, do kąpieli, więc ciekawe, może ona jest gumowa właśnie z takimi granulkami i można ją włożyć albo w ciepłe miejsce, albo w chłodne, w zależności czego potrzebujemy. No ale jeszcze sprawdźmy szybko, co znajduje się na odwrocie. Okej, jest to maska parowa na oczy, bezzapachowa. Okej, no to testujemy. Już się nie mogę doczekać. Dobra, słuchajcie, ta etykieta to właśnie była nasza maseczka. I mamy dwie, więc otwieramy. Dobra, jeszcze sprawdzimy najpierw zapach. Pachnie ładnie, słodko, ale to jest taki delikatny zapach. Dobra, i wyciągamy. Maseczka materiałowa. Okej, bardzo ciekawe, ciekawe. Wygląda ona tak. O tak. Tutaj mamy oczy i w środku są płatki. Jest to maseczka parowa. Dobra, jestem z powrotem i już wiem, o co chodzi. Jest to maseczka parowa, samonagrzewająca się i działa ona w taki sposób, że od razu po nałożeniu na oczy sama się aktywuje i nagrzewa przez 30 minut do 40 stopni. I jest ona przeciwzmarszczkowa, relaksacyjna maseczka. Więc powiem wam szczerze, że przymierzyłam tą maseczkę i ona już się rzeczywiście zaczęła nagrzewać. Jest jak na razie bardzo cieplutka, ale jeżeli ma się rozgrzać do 40 stopni, to naprawdę będzie gorąca. Więc słuchajcie, ja nie marnuję czasu i wracam za 30 minut. Okej, no tak jak zawsze mówię, że ściągnięcie maseczki to jest najlepszy moment. To nie w tym wypadku. Ta maseczka to jest coś fenomenalnego. Ona jest przecudowna, odpręża, rozluźnia, rozgrzewa, no mega relaksuje. I jeszcze dodatkowo ja mam bardzo wrażliwe powieki i okolice oczu, że naprawdę mało jakich kosmetyków mogę używać i w ostatnim czasie mnie dosyć piekły. I powiem wam, że po tej maseczce już nic nie czuję. Ulga totalna. No mega jestem w szoku. Dobra, lecimy z kolejnym teścikiem. Jako ósmą maseczkę przetestujemy lawendową. No to zacznijmy od opisu opakowania. Kolor nawiązuje adekwatnie do substancji, która jest zawarta w maseczce, czyli do lawendy. Jest fioletowa. Na pierwszym planie mamy dziewczynkę, która testuje maseczkę, a obok mamy lawendę. I sprawdźmy, co znajduje się na odwrocie. Oczywiście mamy szybką instrukcję stosowania maseczki, czyli nakładamy na 20-30 minut, a następnie ściągamy. I jeszcze sprawdźmy przeznaczenie. Maseczka na twarz z wyciągiem z lawendy zapewnia skórze wrażenie zrelaksowania i przyjemne uczucie. Czyli mamy kolejną relaksującą maseczkę, więc testujemy.
I szybko sprawdzamy zapach. Czy jest lawendowy? Oj tak, maseczka jest na maksa lawendowa. I sprawdźmy, jak wygląda. Okej, czyli tak samo jak na obrazku, więc zabieram się za rozkładanie. Pamiętajcie, trzeba to robić delikatnie, żeby nie uszkodzić maseczki, ponieważ jest ona delikatna. Okej, więc aplikuję i widzimy się za 20 minut. Okej, najlepszy moment całej kuracji. I kilka szybkich słów. Jeżeli chodzi o tą maseczkę lawendową, to była ona najtwardsza, najbardziej sztywna maseczka w płachcie, jaką do tej pory testowaliśmy w tym całym naszym teście Spa z Action. I najciężej ją się aplikowało, ponieważ nie była ona delikatna, cieniutka i ciężko ją się nakładało. Była twarda i sztywna. Ale co do kuracji, to jak najbardziej moja twarz jest zrelaksowana. Więc swoje zadanie spełniła, więc lecimy dalej. I teraz coś nietypowego, ponieważ jako dziewiątą oraz 10. maseczkę przetestujemy maseczkę Disneya Mickey Mouse. I mamy tutaj dwie maseczki w płachcie, jedna jest na twarz, a druga na dłonie. I obie maseczki są mega słodkie i widzimy na nich myszkę Miki. Obie maseczki są nawilżające, więc testujemy. O nie, a miało być tak fajnie. Dobra. Maseczka przepięknie pachnie, ale nie ma żadnego konkretnego zapachu. Jest na maksa słodka! Spójrzcie, są to rękawiczki. Dodatkowo rękawiczki mają na sobie kokardki, więc otwieramy. Okej, w środku wyglądają następująco. Mają celulozę, która jest nawilżona produktem nawilżającym. Więc za chwilkę włożę tutaj swoje łapki i zakleję to, ale jeszcze nim to zrobię, to nałożę i omówię maseczkę na twarz. Spójrzcie sami. No nie, i znowu to samo. Mamy to. I jeszcze sprawdzę zapach. Maseczka po prostu pachnie kosmetycznie. I zobaczmy, jak wygląda. Okej, jest mega słodziaśna i również jest w kokardki. Dobra, więc ja ją szybko rozkładam i aplikuję na twarz. I pamiętajcie, uważamy z nożyczkami. No to czas na drugą. I mamy! No to widzimy się za 30 minut. Najlepszy moment, ale powiem wam, mam naprawdę nawilżoną, świeżą i rozświetloną cerę, więc maseczka przeszła test. A co do rękawiczek, to powiem wam, że są na maksa śmieszne, ponieważ w środku aż dłonie pływają w tym całym kremiku i mam wrażenie, że wszystko, czego nie dotykam, to zaraz to będzie mokre, a jest wszystko suche, więc jest to naprawdę mega śmieszne. Bardzo fajne doświadczenie, więc każdemu polecam takie rękawiczki nawilżające. Dodatkowo nawiązując do samego opakowania, mam też duże rączki jak myszka Miki. Więc dobra, ja ściągam rękawiczki i sprawdzimy, czy one też przeszły test.
Okej, jak widzicie, mam jeszcze trochę kremu na dłoniach, więc to wszystko wkremuję. Ale podczas tego mogę Wam powiedzieć, że faktycznie dłonie mam bardzo nawilżone i naprawdę mega wydajne są te rękawiczki, ponieważ tego kremiku jest bardzo dużo. Super! To lecimy z ostatnią maseczką. Jako 11. maseczkę przetestujemy perłową. Jest ona w słoiczku. W środku latają saszetki, więc zapewne będziemy ją samodzielnie przygotowywać. Opakowanie jest zielone i tutaj spływa taka perłowa maść. W kąciku widać kokos, więc zapewne jest o zapachu kokosa. Ale jeszcze sprawdźmy, co jest na odwrocie. Perłowa maska do twarzy z gumy o zapachu kokosa. Formuła wygładzająca i nawilżająca. Okej, więc testujemy. No nieźle. Mamy dwuskładnikową maseczkę i do tego kubeczek. I jeszcze łyżeczkę do nakładania maseczki. Troszeczkę mi się to kojarzy z Popin' Cookin'. Tutaj mamy płynną bazę oraz proszek. I łączymy ze sobą te dwie rzeczy. Wow, jaka gumowa. Dużo. I w środku mamy perłową maść. Takiego slajma. A właściwie można powiedzieć, że gumę. Okej, więc wsypujemy proszek. Ale zapyliło. Dobra, wsypujemy. I mieszamy. Okej, bardzo dziwne. Wychodzi po prostu taki gniotek. Dobra, już się łączy wszystko.
A few minutes later.
Okej, wszystko się pięknie połączyło i wygląda to w taki sposób. O tak. Czyli niezbyt się różni od tego, co było na początku. Ale sprawdźmy, jak będzie się prezentowało na twarzy. I czy rzeczywiście wygładzi i nawilży moją cerę. Sprawdźmy. No powiem Wam, że maseczka się rozlewa dokładnie tak jak na obrazku. W takim razie ja czekam, aż maska zaschnie i widzimy się za 30 minut. Okej, ja już jestem ponownie, minęło pół godziny i czuję, że tą maseczkę będzie się bardzo fajnie ściągało, więc zaczynamy! O, jak taki żelek! Ej, mega! Okej, i maseczka zeszła bardzo prosto, easy. Naprawdę ją polecam, nawet pod kątem takiego fanu, przygotowania tego całego, a później nawet ściągania, więc naprawdę maseczkę bardzo polecam pod tym kątem oraz pod kątem pielęgnacyjnym, ponieważ naprawdę bardzo nawilżyła mi twarz, więc jest świetna. Podsumowując, chciałabym wyłonić teraz najlepszą maseczkę, mój faworyt, i jest nią Maseczka parowa! To jest moje odkrycie, największe zaskoczenie i tą maseczkę będę kupowała niejednokrotnie. Polecam! Tym samym bardzo dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. Będzie mi bardzo miło, jeżeli skomentujecie, polajkujecie, dacie suba, udostępnicie filmik znajomym, żeby hulał po internecie. To bardzo pomaga w rozwoju mojego kanału. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!